Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo gorąco witam wszystkich w Wielką Sobotę. Sobota to dzień wielkiej ciszy. To dzień, w którym nie wypowiadamy zbyt wielu słów, bo nasze uszy, nasz umysł i przede wszystkim serce koncentrują się na Bożym Słowie, a te dzisiaj wielkiej obfitości. Posłuchajmy Ewangelii, a potem przejdziemy do rozważania.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Po upływie szabatu, o świcie pierwszego dnia tygodnia, przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. A oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, albowiem anioł pański zstąpił z nieba. Podszedł, odsunął kamień i usiadł na nim. Postać jego jaśniała jak błyskawica, a szaty jego były białe jak śnieg. Ze strachu przed nim zadrżeli strażnicy i stali się jakby martwi. Anioł zaś przemówił do niewiast. Wy się nie bójcie, gdyż wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak zapowiedział. Przyjdźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał, a idźcie szybko i powiedzcie jego uczniom. Powstał z martwych i oto udaje się przed wami do Galilei. Tam go ujrzycie. Oto, co wam powiedziałem. Pośpiesznie więc oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie! One podeszły do Niego, objęły Go za nogi i oddały Mu pokłon. A Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się, idźcie i oznajmijcie moim braciom. Niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą.
Wysłuchaliśmy Ewangelii według świętego Mateusza, Ewangelii, która mówi o pustym grobie, bo dzisiaj już świętujemy Wigilię Paschalną, a więc Wigilię największego święta chrześcijan, świąt Bożego Zmartwychwstania. Zanim do tej Ewangelii się odniesiemy, to bardzo gorąco wszystkich zachęcam, abyśmy, jeśli mamy taką możliwość, prześledzili całość słowa, które nam dzisiaj przedstawia liturgia. Tę liturgię przeżywamy pewnie w domu, pewnie przed telewizorami. Być może to będzie liturgia, w której w jakiś inny sposób będziemy uczestniczyli, bo nie jest to możliwe, abyśmy się spotkali w kościele. Ale zachęcam, abyśmy wzięli do rąk Pismo Święte, abyśmy otworzyli Stary Testament, potem Nowy, abyśmy prześledzili te siedem czytań ze Starego Testamentu, wreszcie czytanie z Nowego Testamentu i, i tę Ewangelię, którą przed chwilą słyszeliśmy.
To jeden wielki proces Pana Boga względem człowieka. Proces, który miał na celu zbawienie człowieka. I jak się kończy? Słyszeliśmy przed chwilą, kończy się zmartwychwstaniem. Chrystus Pan zmartwychwstaje. Jeśli popatrzymy na Jego działalność przed zmartwychwstaniem, to w ostatnich dniach, które poprzedzały Jego mękę, nasz Mistrz był nieco zamyślony, był spokojny, spotykał się na ucztach, bywał w domu swoich przyjaciół u Marii, Marty i Łazarza, dyskutował, tłumaczył. Nawet ostatnia wieczerza to swoistego rodzaju uczta. To miejsce, gdzie się spotkano w najbliższym gronie, w gronie przyjaciół, aby ucztować, aby porozmawiać być może o najważniejszych sprawach, ale w spokojny sposób, choć wiemy, że konsekwencje były dramatyczne. Zmartwychwstania nikt nie zarejestrował, ale mamy świadków zmartwychwstania. Dziś świadkowie zmartwychwstania są nam dani po to, abyśmy w nich odnaleźli ikonę swojej wiary, abyśmy szukali w nich to, jak my podchodzimy do sprawy Chrystusowego zmartwychwstania. Ale ta dzisiejsza Ewangelia zwraca naszą uwagę na jeszcze jedną rzecz. Nie wiem, czy zauważyliście, ona jest pełna czasowników. E, Maria przychodzi, anioł przychodzi, wzywa: pójdź, idź. Chrystus Pan mówi: idźcie, oznajmijcie. Tam jest wielki dynamizm. Już nie ma czasu po zmartwychwstaniu na wstępne rozmowy. Chce od nas, od nas nasz Mistrz, abyśmy działali, abyśmy tą wieścią się z innymi dzielili, abyśmy byli dynamiczni. Przypomina mi się pierwsze kazanie, które Ojciec Święty Franciszek powiedział e, zaraz po swoim wyborze, pierwsze publiczne e, kazanie. Mówił o tym, że e, ważna jest droga, że Kościół jest na drodze, że jesteśmy w dynamizmie wiary, że mamy wychodzić, że mamy iść, że nie możemy siedzieć, że mamy się ruszać. To trochę tak jak e, zachowują się e, Maria, do czego zaprasza anioł, Chrystus, który mówi: idźmy do Galilei, tam się spotkamy. Po zmartwychwstaniu wszystko jest inne. Po zmartwychwstaniu wszystko jest radosne. Po zmartwychwstaniu wszystko jest słoneczne i wszystko jest dynamiczne. Być może sytuacja, w której się znajdujemy, zmusza nas do tego, abyśmy siedzieli w domu. Być może nie jesteśmy w stanie wykrzesać w sobie dynamizmu, takiego jakbyśmy chcieli. Ale ważne jest, abyśmy w sercu ten dynamizm poczuli, abyśmy poczuli poruszenie serca, aby to nasze serce się ruszało.
Może w ten sposób możemy odpowiedzieć na zmartwychwstanie Chrystusa, że sercem przyjęta wiara skłoni nas do dynamizmu serca, do tego, abyśmy się za innych więcej pomodlili, abyśmy wsparli tych, którzy na pierwszej linii frontu walczą o zdrowie i o życie naszych bliźnich, abyśmy ich wspierali dobrym słowem, modlitwem, może telefonem, może w jakiś inny sposób, który nam pozwalają przepisy. Chrystus Pan, zmartwychwstały Chrystus, każdego z nas wzywa do dynamizmu. Zachęcam, abyśmy nie pozostawali w swoich fotelach czy na swoich kanapach, nawet jeśli mamy ograniczenia i musimy pozostać w domu, abyśmy tak przenośnie wyruszyli, abyśmy zerwali się, abyśmy się zerwali przede wszystkim do życia wiarą. I taką, takiego życia wiarą każdemu z nas życzę.